Metamorfozę, która zmienia wszystko na lepsze, sponsoruje O B I.
Na program zaprasza Śnieżka, producent kolorowych farb do wnętrz.
Na program zaprasza Gerdex. Drzwi i okna zamawiaj bez wychodzenia z domu na w w w kropka gerdex kropka com kropka p l.
Ania, ta przestrzeń jest taka pootwierana i tak sobie pomyślałam, żeby było to wszystko spójne, żeby... Mm, wiesz, że lubię fototapety.
Mhm.
Żeby w widocznym miejscu już tutaj z salonu była fototapeta na tej ścianie i żeby była też oklejna na drzwiach, dlatego że drzwi są w ogóle niepasujące, bo mają zupełnie inny odcień niż nasza stolarka. Co ty o tym myślisz?
To jest bardzo fajny pomysł, szczególnie że sypialni nie zamykamy drzwiami. No i myślę, że te fototapety powinny mieć taką tematykę jakąś nawiązującą.
Czyli wchodzimy przez nasze oklejone drzwi nawiązujące do sypialni. Yy, mamy zabudowaną wnękę, ładnie oświetloną, białe drzwi do łazienki i łazienka.
Łazienka ma dobre proporcje, jest takim sporym wnętrzem, jak na to mieszkanie. Będzie jasna, na ścianach będą jasne płytki, będzie duża kabina prysznicowa przeszklona tutaj.
No właśnie, bo tutaj był dylemat, czy, czy prysznic, czy, czy wanna.
Mhm.
Jednak postawiliśmy na duży prysznic.
Tak, naprawdę wygodny, wygodny prysznic z półką, szeroki blat.
I ciepełko, które wprowadzimy na podłodze, czyli drewno podobne płytki, ale w bardzo ładny sposób drewno podobne.
Białe łazienki. To też temat, który, który jest na topie. I oczywiście to nie jest prosty temat, bo białe, żeby było dobrze widoczne i wyeksponowane, dobrze jak jest podkreślone strukturą bądź jakimś kontrastem. Dlatego w naszej łazience będzie all in white. Zastanawiam się jeszcze, którą wybrać płytkę, bo jest bardzo duży wybór.
Oj, trafiłaś z tym, z tymi białymi łazienkami, bo rzeczywiście pokazać dobrze białą łazienkę, ją dobrze zrobić tylko za pomocą białej płytki jest wręcz niemożliwe. Dlatego w takich łazienkach stosuje się struktury. I tutaj mamy przykład jednej z. Taki trochę plaster miodu. Ta, ta struktura jest bardzo dobrze widoczna w świetle. To odpowiednio podświetlone powoduje, że ona się zwiększa co najmniej dwukrotnie. To się nie błyszczy. Cudowne w utrzymaniu w czystości. No i dodaje charakteru, bo taka struktura powoduje, że rzeczywiście łazienka nabiera przestrzeni.
Bardzo mi się podoba ten zestaw szafek i chciałam się czegoś więcej dowiedzieć.
Proszę Panią, występują one w dwóch rozmiarach, sześćdziesiąt osiemdziesiąt, w dwóch kolorach, szary i biały. Mamy broszurki.
Coś, co bardzo nam ułatwi sprawę, bo tu mamy wszystkie wymiary i możliwości. I oczywiście można zamówić transport.
Oczywiście, że tak, nie ma żadnego problemu.
Ania, łazienka. Trzy ściany są w płytkach, a jedna ta, która jest razem w, z białymi drzwiami. Chcieliśmy dla kontrastu potraktować ją ciemnym kolorem. Farba łazienkowa.
Tak, do łazienki wybrałaś e, kuchnię i łazienkę. Jest to specjalna farba dedykowana do tego typu pomieszczeń. Wiadomo, kuchnia i łazienka są to pomieszczenia szczególnie narażone na wilgoć, a ta farba zawiera czyste srebro, co powoduje, że nie rozwijają się bakterie ani grzyby i bardzo ważne jest to, że ta farba działa tak długo, jak długo jest na ścianie. Także bardzo dobry wybór do łazienki.
Ania, zamówiliśmy drzwi do łazienki na wymiar, białe, tak żeby pasowały do lakierowanej szafy.
Mm, tak, wybrałyśmy tutaj nowoczesne drzwi, które są w systemie bezprzylgowym. Jest to system, który jest zlicowany całkowicie z krawędzią ościeżnicy. System bezprzylgowy ma ukryte zawiasy, które powodują, że produkt jest łatwy w utrzymaniu czystości. Dodatkowo w krawędzi skrzydła jest schowany magnetyczny zamek, który nie wystaje poza skrzydło. Ponieważ są to drzwi do łazienki, wzmocniliśmy je specjalną płytą otworową i wykonaliśmy podcięcie wentylacyjne.
Magda,
Mhm.
jaką serię wybrałaś do tej pięknej sypialni?
Simon pięćdziesiąt cztery Premium.
Długo wybierałaś?
Nie, bo skorzystałam z mobilnej aplikacji. Wybrałam sobie tam kolorki. Konfigurator pomógł mi dobrać odpowiednie ilości do ramek.
Mamy nawet takie hasło do tej aplikacji. Jedno narzędzie, wiele możliwości.
Jakie? Sypialnię mamy w nietypowy sposób zamkniętą, bo właściwie jest otwarta, a nie schowana za drzwiami. A jedynym elementem, który oddziela od, od salonu łóżko, jest po prostu ściana, za którą to łóżko jest schowane. Dzięki temu mam więcej przestrzeni.
Tak, i ściana jest spójna z salonem, ponieważ jest w tym samym kolorze. Dodatkowo dzięki temu, że przestrzeń jest otwarta, zmieściła się w sypialni duża szafa. Jest ona ukryta za dużym lustrem. Szafa jest taka sama jak w korytarzu, ma takie same fronty.
Fototapeta, która otwiera tą przestrzeń poprzez to, co jest, jest na niej, czyli piękna, spójna kolorystyka z widokiem na ocean, z deseczkami, co z kolei wchodzi delikatnie na tą ścianę.
Ściana w sypialni jest oknem, stąd bardzo ważne było zaaranżowanie balkonu.
Szara ściana w sypialni jest krótka, ale dużo się na niej dzieje. Piękny zagłówek zamocowany do ściany, żeby nie tracić przestrzeni. Symetryczne szare kinkiety. Każdy ma własne zapalanie i gniazdko. I co najważniejsze, widok. Widok na morze.
Na program zaprasza Śnieżka, producent kolorowych farb do wnętrz.
Metamorfozę, która zmienia wszystko na lepsze, sponsoruje O B I.
Na program zaprasza Gerdex. Drzwi i okna zamawiaj bez wychodzenia z domu na w w w kropka gerdex kropka com kropka p l.